Jan Brzechwa. Bajka o królu. Daleko stąd daleko, w stolicy, lecz nie w naszej, był król, co pijał mleko i jadł dużo kaszy. Martwili się kucharze. O rety, co się dzieje? Król kaszę podać każe, król nic innego nie je. Jak tu pracować można i jak takiemu służ tu? Król nie chce kaczki z rożna, ani łososia z rusztu. Król nie tknie nawet jaja. Król nie zje nawet knedli, które we wszystkich krajach królowie zwykle jedli. A król się śmiał. Mnie wasze nie wzruszą narzekania. Ja jadam tylko kaszę, zabierzcie inne dania. Niech zbliży się pod czaszy, a choć i on narzeka, niech z flaszy mi do kaszy naleje szklankę mleka. Wzdychała Wielka Rada. Jadamy niczym chłopi, bo państwem naszym włada kaszojad i mlekopij. Codziennie nam na tacy podają miskę kaszy. Tak jeść mogą biedacy z suteren lub z poddaszy. Lecz my, Królewska Rada, narodu stróż, straż najstarsza, nawet nam nie wypada, by kiszki grały marsza. A król wciąż rósł i mężniał, był coraz zdrowszy z wiekiem i mężniał i potężniał, jadając kaszę z mlekiem. Lecz nie był zawadiaką i nienawidził wojen, a miał zasadę taką, co twoje, to nie moje. Wróg trzymał się daleko, bo wroga król odstraszył. A ty, czy pijesz mleko? Czy jadasz dużo kaszy?